Witamy w grze Triady Magii. Po rozpoczęciu gry pojawiamy się w mieście. Na ekranie widoczne są surowce oraz pole heksagonalne, na którym budujemy miasto. Surowce obejmują pieniądze, kłody, deski, kamienie, cegły oraz ludzi, zarówno dostępnych do pracy, jak i ogólną populację. Pierwszą czynnością jest zbudowanie ratusza. Jest on darmowy i można go e, postawić w dowolnym miejscu, na całym polu heksagonalnym. Jego położenie ma kluczowy wpływ na wygląd miasta. Po postawieniu ratusza otrzymujemy zadanie odnaleźć architekta. Mapa eksploracji. Opuszczamy miasto i trafiamy na mapę eksploracji. Nasza postać startuje na kafelku miasta. Do dyspozycji mamy pulę kafelków, które reprezentują różne tereny. Drogi, lasy, góry, rzeki oraz kafelki interakcji, takie jak ruiny i obozowiska. Na kafelkach ze znakiem zapytania przeciwnicy mogą, mogą się pojawić, ale nie zawsze. Na kafelkach z wykrzyknikiem przeciwnicy pojawiają się zawsze. Na początku losujemy siedem kafelków. Dodatkowo każdego, każdego dnia otrzymujemy dwa nowe kafelki, które trafiają do naszej puli. Kafelki można układać tylko w zasięgu już położonych. Aby eksplorować dalej, najpierw trzeba zbudować mapę bliżej postaci. Wtedy zasięg stopniowo się zwiększa. Tury i pory dnia. Każde przejście na nowy kafelek kosztuje jedną turę. Na początku mamy cztery tury. Gdy tury się skończą, zmienia się pora dnia, a tury zostają odnowione. Pora dnia to rano, popołudnie, wieczór i noc. Pełny cykl pór, pór dnia oznacza zmianę dnia. Przy zmianie dnia przeciwnicy na mapie zwiększają swój poziom. Na pustych kafelkach mogą pojawić się nowi przeciwnicy. Jeśli stoisz na kafelku, na którym mieliby się pojawić, nie pojawiają się. Walka. Wejście na kafelek z obozowiskiem uruchamia walkę na planszy heksagonalnej. Po lewej stronie pojawiają się twoje jednostki, po prawej przeciwnicy. Nad planszą widoczna jest karta obozowiska, a po bokach karty jednostek. Każda jednostka posiada atak, zdrowie, zwinność. Walka jest turowa. Zaczynasz ty, następnie przeciwnik. Zwinność określa, o ile heksagonów jednostka może się poruszyć. Jednostki walczą wręcz, stojąc obok siebie. Natomiast jednostki dystansowe atakują przeciwników w swoim zasięgu. Nagrody. Po wygranej walce otrzymujesz surowce oraz skarby. Liczba i poziomy skarbów zależą od poziomu obozowiska. Skarby przypisuje się do jednostek, a ich statystyki sumują się z bazowymi wartościami jednostki. Po walce wracamy na mapę eksploracji. Architekt i powrót do miasta. Naszym celem jest dotarcie do ruin, w którym znajduje się architekt. Po jego odnalezieniu możemy wrócić do miasta. Pieszo, przechodząc przez wszystkie kafelki, albo przez szybką podróż, która jest dostępna wyłącznie na kafelku ze znacznikiem szybkiej podróży.
Po powrocie do miasta zdrowie drużyny w pełni się regeneruje. Wszystkie zebrane surowce trafiają do magazynów. Zadanie zostaje automatycznie ukończone. Nagrodą jest budynek architekta, rozbudowa i kolejne wyprawy. Postawienie budynku architekta kosztuje określoną ilość zasobów i odblokowuje nam nowe budynki. Przykładowo domy zwiększają liczbę dostępnych do pracy mieszkańców oraz całkowitą populację miasta. Za każdym razem, gdy ponownie opuszczamy miasto, poprzednia mapa eksploracji znika. Losujemy nowe kafelki i tworzymy nową mapę eksploracji.